Zrobiłeś sobie jakąś dzidę. Nie wiadomo z czego, z jakiegoś bambusa powiedzmy. No mam nadzieję, że tam bambusy jakieś rosną. Nie ukrywam, że tam, gdzie rzeczywiście jest czysto, tam wpadają piękne oceny, piękne szósteczki. Cześć, jestem trener Darek. Zapraszam na zajęcia w klubie Samuraj oraz na krótką historię o mnie. Nauczycielem świetnych ruchów, na przykład takich, tudzież takich. Pewnie każdy zaczyna tą odpowiedź w ten sposób. Moja historia zaczęła się pięć lat temu, dziesięć lat temu, <clears throat> piętnaście lat temu. Ja już dalej nie będę wymieniał. No dawno rzeczywiście, w podstawówce. Jak to młodzi chłopcy. Szukaliśmy różnego rodzaju e, sportów, różnego rodzaju aktywności. Miałem okazję spotkać e, i na samym początku, i później bardzo fajnych trenerów, którzy przede wszystkim charyzmatycznych, którzy e, potrafili porwać e, swoją pasją, myślę, że prawie każdego, który tam do nich zajrzał. E, I praktycznie stąd to się zaczęło. I to już tak trwa, praktycznie ta pasja trwa praktycznie zawsze, natomiast już od wielu, wielu lat aktywnie w taekwondo się angażuję. Dla mnie taekwondo, krótko mówiąc, jest pasją, formą aktywności, sportem. Po latach oczywiście zaczęły się rozwijać przyjaźnie. Z klubem taekwondo, z klubem Samuraj Taekwondo myślę, że jestem związany praktycznie od samego początku, kiedy obecny prezes, niegdyś Darek Chabiak, rozpoczął działalność właśnie na Psim Polu. Tam zaczęliśmy też współpracę i tam zaczęły chodzić moje dzieci. I już od tego momentu tak naprawdę z klubem jestem aż do dnia dzisiejszego.
It's when they're crawling home begging.
To no, dzieci jak to dzieci. Dzieci i czystość, o co ci chodzi? <laughs> Dzieci to jest pewny spontan, pewny żywioł i nic do końca nie da się tak naprawdę przewidzieć. Zarządzanie można by powiedzieć pewnym chaosem, więc no weź tu utrzymaj człowieku czystość, jak masz zgraję dzieci, która jeszcze w dodatku wyrwie się z miasta do lasu, czy do innego jakiegoś ciekawego miejsca nad, nad jeziorem, czy nad morzem.
I proszę Państwa, dzisiaj czystością zajmuje się nie kto inny, ale komisarz Dariusz, który wykonuje test białej rękawiczki.
To nie jest tak hop siup. To nie tak łatwo, że tak powiem, przejść przez taki e, codzienny sprawdzian. Tutaj jest palec, który robi w ten sposób za każdym razem i patrzymy, czy on jest nadal taki jak był, czy nie. Także to jest, to jest rzeczywiście istotna sprawa. Nie ukrywam, że tam, gdzie rzeczywiście jest czysto, tam wpadają piękne oceny, piękne szósteczki. Myślę, że po raz kolejny dziewczyny zasługują na szósteczkę. W związku z tym dzisiaj dziewczyny szósteczka.
W klubie Samuraj prowadzę zajęcia w sekcjach w Kiełczowie e, oraz na Psim Polu, wcześniej na Sołtysowicach. Pozdrawiam oczywiście wszystkie dzieci na Sołtysowicach. Brakuje mi Was bardzo. Mam nadzieję, że się spotkamy już niedługo. Na Psim Polu i w Kiełczowie mamy zajęcia zarówno dla dzieci, dla młodszych dzieci, lata, y, kategorie wiekowe od trzech do sześciu, potem od siedmiu do dwunastu, no i dla starszych dzieci e, oraz zajęcia dla dzieci zaawansowanych, dla młodzieży, przepraszam, dzieci, dla młodzieży e, zaawansowanej. Zajęcia dla przedszkolaków e, to jest e, temat, którego myślę nie da się opisać sztampowo w żaden sposób. To są zajęcia tak spontaniczne i tak żywiołowe, że ciężko tak naprawdę wejść na trening z jakimś szablonem. Rolą trenera jest to, żeby mieć bagaż w tym plecaku, który jest w głowie, żeby mieć milion różnych technik, milion różnych zabaw, wiele różnych sposobów zajęcia się dziećmi. Wchodząc na zajęcia, od razu widzę, w którą stronę tak naprawdę dzieci chcą się rozwijać. Nigdy nie wiem, jakie będą pytania, jakie będą relacje między dziećmi. Czasami się zdarzają takie relacje, że dzieci bardzo się lubią. Czasami się zdarzają takie relacje, że a koleżanka na mnie krzywo popatrzyła. I tu już mam dyskomfort. W takim razie bierzemy szybciutko obydwie koleżanki i te dziewczynki w jakiś tam sposób się szybciutko do siebie ze sobą dogadują. W formie zabawy, w formie, jeżeli nie chcą się dogadać od razu, to w takim razie wymyślam tutaj taką zabawę, żeby prędzej czy później miały ze sobą relacje i w momencie, gdy, wiesz, kontaktują się ze sobą, bawią się razem ze sobą, kompletnie zapominają o jakichś tam problemach czy konflikcie między sobą i, i te relacje szybciutko są odbudowywane, więc właśnie o to chodzi, że te zajęcia z najmłodszymi są tak naprawdę taką bombą niespodzianek.
Dzień dobry, trenerze Dariusz, co tu się dzieje?
Jestem kotletem.
Tak, kim jest trener?
Co bym zabrał na bezludną wyspę? Sprzęt sportowy. A co miałbym zabrać? No przecież bez taekwondo się żyć nie da. To oczywiście biorę torbę, którą mam pod ręką, i trenerską, i do trenowania siebie jako, jako zawodnika. I ubieram na siebie strój sportowy i trenuję taekwondo. A co miałbym robić innego na bezludnej wyspie? Łowić ryby? Opalać się? Yy, ścinać drzewa? Rozpalać ogniska? No proszę cię. No komu by się chciało? I teraz jak mamy takie uderzenie, Doskonałe, doskonały ruch, żeby wykonać je podczas łowienia takiej rybki. Ale wyobraź sobie taki temat. E, jesteś na bezludnej wyspie, zrobiłeś sobie jakąś dzidę. E, nie wiadomo z czego, z jakiegoś bambusa powiedzmy. No mam nadzieję, że tam bambusy jakieś rosną. I teraz pływa sobie taka piękna rybeczka. Ale, ty, ale, no, no ale weź jej zrób krzywdę, no proszę cię. Dobra, musisz jeść. No to cel uświęca środki. I ten ruch jest doskonałym ruchem, żeby właśnie go zastosować, żeby upolować to jedzenie, a potem obracać na patelni nad ogniskiem. Chciałbym, żeby pewna treść, która mam nadzieję to w jakiś sposób wybrzmiała, trafiła przede wszystkim do rodziców, że jak najbardziej, że taekwondo, może, może tak, kiedyś miałem takie ciekawe zdarzenie, szedłem na zajęcia, na zastępstwo w jakiejś innej szkole, spotykam <clears throat> jakiegoś dziesięciolatka obok, on mnie o to zapytał, o, a czy pan, a co pan robi, czego pan uczy? To zaczynam tłumaczyć w takim razie, że to jest taekwondo, że to jest nie tylko sztuka walki, dyscyplina sportowa, więc chłopczyk mówi, ale mama mi zabrania się bić. To jest ciekawe, w jaki sposób to dziecko zareagowało. Ja mówię, świetnie, ja uważam dokładnie tak samo. I tutaj rzeczywiście nawiązała się między nami taka szybka rozmowa, spieszyłem się na zajęcia, że właśnie o to chodzi, że taekwondo to nie jest żadne bicie się, tak? To wręcz odwrotnie. To jest przekazywanie pewnych wartości, że kto się będzie bił, kto będzie wszczynał bójki, <clears throat> ten się musi wiązać z pewnymi konsekwencjami usunięcia z zajęć taekwondo. Także tutaj nie ma, nie ma lekko. Rzeczywiście zwrócił moją uwagę w tym kontekście, że warto uświadamiać tutaj rodziców naszych przyszłych adeptów i obecnych adeptów, że taekwondo to nie jest bicie się. Uważam, że owszem, dzieci chodząc na taekwondo <clears throat> uczą się przede wszystkim, uczą się współpracy między sobą, uczą się, nabywają ogromną kondycję fizyczną, silną wolę, silną psychikę i to wszystko wymieszamy to w taki sposób, żeby nie dochodziło do czegoś takiego jak wszczynanie bójek. Absolutnie nie. Tutaj nie o to chodzi. Owszem, jeżeli ktoś kogoś zaczepi, jeżeli dane, dane dziecko zostanie zaczepione. Jak to wśród dzieci bywa praktycznie niemalże codziennie, można by powiedzieć, no to oczywiście takie dziecko, uważam, powinno umieć się obronić, powinno wiedzieć, w jaki sposób się zachować. Przede wszystkim <clears throat> nie dopuścić do rozwoju konfliktu, do rozwoju bójki, nie dopuścić do tego, żeby dana sytuacja eskalowała. Nasza rola jest właśnie taka, żeby, krótko mówiąc, te dzieci miały pewną świadomość. Wiesz, dziecko, które jest, które trenuje już wiele lat, Które wie, że jest silne, które wie, że potrafi zastosować pewne techniki, to naszą rolą jednocześnie jest to, żeby przekazać, że te techniki można stosować tylko i wyłącznie w określonych sytuacjach. Chociażby walka sportowa na macie, tam można się wyżywać w pewnych, oczywiście według pewnych reguł, bezpiecznych. Dzieci przy okazji są oczywiście odpowiednio ubrane bezpiecznie, więc tam jak najbardziej te techniki można, które świetnie potrafią robić, można je wykonać. A w życiu, na ulicy tylko i wyłącznie odpowiednie zachowanie zmierzające do tego, żeby <clears throat> nie rozwijać konfliktów, wręcz odwrotnie, żeby, żeby załagodzić temat. Słuchaj, w jaki sposób można sprawić, żeby twój wróg nie był twoim wrogiem? No, dogadać się z nim, sprawić, żeby stał się twoim ulubionym kolegą, może nawet i przyjacielem. E, także to jest bardzo ważne. Nasza rola to nie jest tylko i wyłącznie kształtowanie tutaj e, umiejętności po to, żeby dzieci jeździły i zdobywały medale, żeby były mistrzami na poziomie lokalnym, ogólnokrajowym, może nawet wyżej, jeszcze międzynarodowym, ale przede wszystkim, żeby potrafiły sobie radzić w życiu. Silna wola, świetne ciało, świetnie zbudowane ciało powodują, że dzieci są bardzo pewne siebie. Po dwóch latach już trenowania <clears throat> dzieciom rosną takie skrzydła. One wynikają właśnie z pewności siebie, one wynikają z takiego spokoju, który tak naprawdę potrafią wypracować sobie na przestrzeni tych lat. I te dzieci, które już zaczynają, widać mnóstwo czasami jest, albo może nie mnóstwo, ale widzimy dzieci, które mają w sobie mnóstwo energii. I tą energię nie są w stanie odpowiednio spożytkować, więc naszą rolą jest to, żeby, naszą rolą jako trenerów jest to, żeby te dzieci zidentyfikować i tą energię odpowiednio przekierować w taki sposób, żeby się rozwinęło. Rozwój poprzez sport, no przecież do tego generalnie w Samuraju zmierzamy. Dziękuję bardzo, że spędziliście ze mną trochę czasu. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Zapraszam serdecznie na zajęcia taekwondo w klubie Samuraj. Panie Bartku, to dla Pana. Cześć, jestem trener Darek. <laughs> Cześć. Cześć. No cześć. Jak się masz? Eee, dobra. Ale bez wygłupów? piętnasta godzina. Ale wiesz co, od tego siedzenia to normalnie można...